Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że narcyz to coś więcej niż tylko trudny człowiek? Że za jego oczami czai się coś nieludzkiego? Coś, co przenika twoje myśli, podcina twoją wolę i zatruwa każdy dzień? Narcyzm działa jak pasożyt. Nie tylko niszczy osobę, która go nosi, on przede wszystkim atakuje tych, którzy są najbliżej. Najczęściej dzieci. Dziecko narcyza dorasta w cieniu czegoś, co przypomina demoniczną obecność. Czegoś, co powoli wysysa z niego energię, siłę, wiarę w siebie. A dorosły człowiek, który żył w takim cieniu, często czuje, że całe życie walczył z czymś, czego nawet nie potrafi nazwać. To nie był potwór z bajki, to był ktoś, kto nosił jego nazwisko.